Witam szanownych Państwa na kanale Gazetki i Promocje. Jestem Chimek i mam dzisiaj dla Państwa niezwykłą okazję do zrobienia solidnych zakupów za przyzwoite pieniądze. A kluczem do tego jest oferta jednego z popularniejszych i bardzo lubianych przez klientów sklepu Aldi. To, co ja osobiście zawsze cenię sobie w sklepach Aldi, to że nie goni on tak za niskimi cenami, aby obniżać jakość oferowanych produktów. Możemy więc znaleźć szereg artykułów, które mają cenę atrakcyjną w porównaniu do swojej jakości czy chociażby gramatury. W Aldi znajdziemy też sporo produktów bezpośrednio od producentów z Niemiec, które to produkty cieszą się uznaniem w całej Europie. Bo w całej Europie znajdziemy też sklepy Aldi. Coraz więcej tych sklepów jest też także w Polsce, co cieszy, bo dzięki temu coraz szerszy krąg osób ma szansę poznać, a może i docenić ofertę Aldi. Zapraszam więc dzisiaj do zapoznania się z promocjami, jakie obowiązywać będą od poniedziałku. I mam nadzieję, a nawet jestem pewien, że coś Państwu wpadnie w oko. Życzę więc udanych zakupów i myślę, że smacznego, a także do usłyszenia i miłego dnia.